Siema, Michał z tej strony, witam wszystkich, witam ponownie. Słuchajcie, dzisiaj robię kebab. Taki domowy, najprostszy jaki tylko może być kebab, czyli bułka, mięso, kilka dodatków typu ogórek, pomidor, sałata, cebula i sos czosnkowy. Bajecznie proste, można to zrobić dosłownie w kilka minut. Jedyny czas, jaki nam tak naprawdę zajmie, to upieczenie kurczaka. Pokażę Wam, jak to zrobić na dwa sposoby. Mam nadzieję, że, znaczy ja wiem, że wyjdzie, mam nadzieję, że ktoś skorzysta i, i powtórzy ten proces. No i że coś z tego wyjdzie. Nie traćmy czasu na głupoty i na gadaninę. Zapraszam do kuchni. Cały proces zaczynam od wycięcia kości z mojego mięsa. Każdy jeden kawałek muszę pozbawić tej kostki, która jest w środku, w tym udku. Oczywiście potrzebuję do tego bardzo ostry nóż. Wygląda to na dość pracochłonny proces, ale uwierzcie mi, że jeżeli macie dobrze naostrzony nóż, dobry nóż, to jest to dosłownie minuta roboty. Kostka do wyrzucenia albo, nie wiem, dla pieska, kotka, szczurka. A tak wygląda moje mięso już wycięte. Mięso mam powycinane, kości powycinane z mięsa, przygotowuję moją marynatę. Do mięsa wlewam po prostu do miski troszkę oleju, dodaję soli, pieprzu, dodaję przyprawę kebab gyros, dodaję słodkiej papryki mielonej. Całość mieszam i dodaję do tego moje udka. Całość dokładnie obtaczam w tej marynacie i odstawiam na godzinkę, żeby, żeby sobie postały, żeby się po prostu przegryzło. W tym czasie przygotowuję sobie sos czosnkowy, po prostu do blendera wrzucam dwa trzy ząbki czosnku, dwie trzy gałązki koperku świeżego, dwie łyżki śmietany gęstej osiemnastki i dwie łyżki majonezu, dodaję troszkę soli, to już według potrzeb. I całość miksuję, po czym wylewam mój sos do miseczki i odstawiam do lodówki. On się jeszcze ładnie przegryzie. Dalej kroję swoje warzywa, żeby mieć już gotowe do końcowego etapu składania moich bułek. Ogórek, cebula, sałata, pomidor.
I kiedy warzywa mam gotowe, przechodzę do mojego mięsa. I tutaj, tak jak mówiłem, dwa sposoby. Pierwszy z nich jest to najbardziej przypominający taki tradycyjny kebab. Po prostu yy, kroję pół, cebulę na pół, w jedną połówkę wbijam patyczek taki do szaszłyków i od góry nabijam moje mięso skórą do góry. Problem z tym jest taki, że bardzo często, gęsto w piekarniku podczas pieczenia to się przewraca. Ale jeżeli już wybierzecie taki, taki sposób, ten sposób, to, to powinno być w piekarniku, tak to wygląda i to powinno być w piekarniku około godziny na sto osiemdziesiąt stopni. Tak wygląda po upieczeniu, a tak powinno się to kroić, co też nie jest proste, ale najbardziej przypomina tradycyjny kebab. I ja ogólnie preferuję inną metodę, taką jak widzicie, po prostu na blaszkę wykładam swo-, sobie swoje mięso, najpierw skórą do dołu, wkładam do piekarnika, po pół godziny odwracam skórą do góry i tak wygląda to po wyciągnięciu. Wtedy wyciągam sobie na deskę i kroję w paseczki, każdy jeden kawałek. Grubiej, cieniej, kto jak tam uważa. Mięso wygląda tak, a nie inaczej po upieczeniu, bardzo ładnie. Tak mi się wydaje. I przechodzę do składania mojej bułki. To są chlebki pita, które wcześniej kilka minut stostowałem w piekarniku. Po prostu rozkrajam. Dodaję do środka sos czosnkowy, po czym dodaję sałatę, mięso. Oczywiście kolejność, ja wybrałem taką, a nie inną. Możecie wybrać jakąś, jaką chcecie. Moje mięso, następnie kilka plasterków, kilka krążków cebuli, pomidor, ogórek, jeszcze trochę sosu. I tak to wygląda. Bardzo smaczne, wydaje mi się, że ładne i godne polecenia. Życzę wszystkim smacznego. Tak, i tak to właśnie wygląda. Yy, może z wyglądu nie do końca przypomina to to, co byśmy chcieli, ale są gusta i guściki. Yy, według mnie najważniejszy jest smak, chociaż wygląd też ma znaczenie. Ogólnie wychodzi naprawdę dobre jedzenie.
Na pewno mniejszym kosztem niż gdzieś w jakimś barze czy knajpie. Nieważne. Jeżeli się podobało, łapka w górę, jeżeli nie, trudno. Kto może, niech komentuje, kto chce, niech komentuje, kto nie subskrybuje, zapraszam do subskrypcji i zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się i tymczasem.